Tak więc ja tutaj Enderek, ogólnie witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ogólnie widzowie tu dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy przed Wojanowicami, jak widzicie. Tutaj, no, mam tutaj przygotowaną zbrojkę i kilof i w ogóle. No, ogólnie mam tylko żelazną zbrojkę i diaksowy miecz, bo ostatnio dwa diaksy tylko znalazłem. Ale wiecie, o co chodzi, widzowie, no dzisiaj będziemy zbierać diaksy, będziemy jakichś diaksów szukać tutaj na Wojanowicach, tak więc może pójdźmy sobie trochę dalej, żeby tutaj nie niszczyć tych terenów, wiecie, o co chodzi, widzowie. A właśnie, napiszcie w komentarzu, co byście tu napisali, nie wiem, napiszcie diamenty, o, to przypnę wam serduszko, widzowie, w komentarzu, stawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, tak więc no. Lecimy dalej, tutaj jest szpital, wszystko jest. Dobra, tak więc nie wiem, pójdźmy sobie tutaj na tą polanę. Na tą taką tutaj polanę, o. Albo nie na polanę, bardziej tutaj na pustynię, bo na pustyni podobno jest więcej diamentów. Nie wiem, czy to jest prawda, aczkolwiek no zobaczymy dzisiaj, czy to jest prawda, czy nie. Więc dobra, wkopmy się już tutaj, trudno. Coś tu chodzi, te. A, dobra, to tylko królik. Co jest zgrane? Te, o co chodzi? Czemu ktoś się do mnie tepnął? Czy... Co? Co? Admin? O kurde, widzowie, admin! Jo! Gram. No, gram, widzowie, no. No, widzowie, gramy, nie? Jak to? Przecież, halo, przecież dostałem pozwolenie. Wojan pozwolił. O. Jak to? Spytaj się go nawet. Ja nie mogę, widzowie. Co to jest? Co to jest w ogóle, widzowie? Dobra. Zniknął te. Dobra, nie, chodźmy na dół. Chodźmy szybko diaksy kopać. Może nie zauważy, że poszliśmy. Idziemy szybko kopać diaksy, widzowie. Dobra, na którym jesteśmy poziomie? Jesteśmy... O kurde, tepnął się znowu, tepnął się znowu. Dobra, szybko uciekamy, uciekamy. Kurde, on tu jest. O Jezu. Co? <laughs> Napiszmy po prostu co, bo czemu nie? Widzowie. I powoli orajmy stąd. Wojan przekazuje, że mam cię wyrzucić. Ale czekaj, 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 czekaj. Jeszcze nie, bo muszę nagrać odcinek pożegnalny, wiesz, o co chodzi. Wojan mówił, że mogę. Dobra, szybko. Jest cave jakiś. Dobra, chodźmy, zejdźmy do tego cave'a na szybko. Chodźcie, widzowie, schodzimy tutaj. No to ja ci...
Dostałem bana. Dostałem bana, widzowie. Dostałem bana na Wojanowicach, o co chodzi? Te. Money. Co jest grane, te? Kurde, no. No nie, no bana dostałem. Ale że bana? Kurde, dobra, to może chodźmy na single player, widzowie. Stwórzmy nowy świat, nazwijmy, damy smutną buźkę jako nazwa. Dostaliśmy bana, widzowie. No, bana dostaliśmy, łe. Dobra, stwórzmy może nowy świat. Ale że bana? No kurde, no. Tak blisko było. Abyśmy byli najbogatsi na serwerze, ale dobra, widzowie. Tak więc, no, dostaliśmy bana, nie wiem, będę spamić tam im o unbana, mam nadzieję, że mi go dadzą. Prawdopodobnie dadzą, bo napiszę tam do hakera, to wiecie, to haker mnie odbanuje, pamiętajcie, widzowie. No to zostawcie, nie wiem, tak z 300 łapek, a zobaczycie, jak haker mnie odbanowywuje. Tak więc no, dzięki za oglądanie, no i następnym razem wykopiemy te diaksy, tak więc nara.